Dzień dobry, dzień dobry. Zaczynamy w końcu dzisiaj od śniadania, bo już dawno nie było.
Dawno, no, Witek poszedł po... A w sumie jeszcze chciałam zaznaczyć, że w sumie nic specjalnego dzisiaj nie ma, jak pokazujemy to śniadanie, ale Witek poszedł po świeże bułeczki i chleb i jeszcze kupił nam lody!
Tak, i Klaudia powiedziała, że żadnego z tych lodów nie lubi, bo Klaudia lubi tylko wodniaki.
No bo... No i lubię taką, jak to się nazywa, taką kostkę, ale to nie to. Tak, jak to się nazywa?
A ja wiem, jaką ty lubisz osełkę, ale nie było osełek, to wziąłem tylko taką kostkę.
Osełkę, ja lubię osełkę. No.
A ja lubię, bo to są lody z mojego dzieciństwa tamte. To co, my idziemy jeść, bo jesteśmy strasznie głodni?
No, mamy bułeczki z serkiem, pomidorem, szczypiorkiem i szynką. I właśnie to pokazuje, że czasami mam ochotę na kanapkę z szynką.
No właśnie, czasami, bardzo czasami. Ja tylko jeszcze powiem, że przed chwilą miałem kolokwium, zdałem. Jej.
To zaraz powiesz, że już jest.
Dobra, okej, no to idziemy jeść. Dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry wszystkim! Już w sumie się witaliśmy przy robieniu śniadania.
No, poniekąd.
Dzisiaj idziemy na shopping.
Tak, a dlaczego idziemy na shopping?
Za niedługo będą moje urodzinki i będę sobie wybierać prezenty.
Tak, no wiem, to trochę dziwnie brzmi, bo to w sumie ja powinienem ci kupić w tajemnicy prezent.
Nie, nie, nie.
Ale, no,
Dlatego, że ja jestem wybredna i jeżeli chodzi o kupowane prezenty, to ja lubię sobie sama wybrać coś, co mi się przyda, coś praktycznego. Tym razem chcę ubrania jakieś takie na lato. Albo lubię dostawać prezenty, które Witek robi własnoręcznie.
tak, i to może się uda. Znaczy może dlatego, że z prezentami jest ten problem, że my spędzamy ze sobą dwadzieścia cztery godziny na dobę i nawet jak gdzieś jedziemy samochodem, to jedziemy razem, więc to było dziwne i Klaudia na pewno by się orientowała, że coś robię, szykuję.
Mm.
Jakbym powiedział, ej, słuchaj, jadę do galerii.
Mhm.
Klaudia, dlaczego ja nie?
Także ja wiem, że Witek coś szykuje, ale nie wiem co.
No i zobaczymy, czy mi się to w ogóle uda, bo tak jak mówiłem, dwadzieścia cztery godziny na dobę, nie wiem, czy mi się uda cokolwiek zrobić tak, żebyś ty nie wiedziała, co ja robię. I to tyle.
Yy, moje włosy dzisiaj...
A.
O, w ogóle... Ja dzisiaj cała jestem jakiś niewypał. Mam tutaj białe pod oczami, dlatego że zachciało mi się eksperymentów, jakichś głupich bakingów, srakingów.
Mi się podoba.
Nie wyszło, mam teraz białe plamy. Ja nie wiem, jak to dziewczyny robią, że... Nie, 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 strasznie to wygląda. Yy, włosy... Znaczy ja lubię moje włosy, ale dzisiaj widać, że jest okropna wilgotność powietrza, dlatego że mi się kręcą bardziej niż zazwyczaj i są takie sianowate.
Ale gorąco jest, fajnie jest na zewnątrz.
Jest...
Tak cieplutko, ja jestem w spodenkach. I co jeszcze dzisiaj będziemy robić?
Yy, tyle.
Chyba...
Tyle. Zobaczymy, czy zdążymy, bo mieliśmy sadzić te rzeczy na balkonie.
A, no właśnie. A, ja jeszcze będę dzisiaj ten akwarium czyścił i tak dalej, bo mój też klatka chomika i królika też zresztą, ale miałem powiedzieć, że dzisiaj, znaczy dzisiaj, cały ten tydzień miałem taki naukowy, w sumie poprzedni też.
Yy, klatkę chomika też.
Skończyłem w sumie studia, znaczy nie do końca jeszcze, bo muszę się obronić, napisać pracę i się obronić, ale tak sesję już mam zamkniętą, więc jestem zadowolony.
Brawo!
Dziękuję. Wszystkie już te egzaminy, kolokwia i projekty poddawane. Czy zobaczymy jeszcze, czy projektów na przykład nie będą odsyłać, ale mam nadzieję, że nie.
Hmm.
No i to w sumie tyle, żeby było.
No.
Dobra, jedziemy.
I pamiętajcie o tym, żeby dać łapkę w górę.
Zapomniałem. No i jeszcze kliknąć czerwony przycisk subskrybuj tu.
Oj, Witek, Witek. I dzwoneczek. Tym razem ci nie kradnę twoich kwestii.
I, i, w, i wchodzić na nasze Instagramy, proszę tutaj o.
Miszmasz.
Instagram miszmasz i z piekła rodem też tu.
Tak.
I jedziemy do Bonarki.
Tak, na shopping będziemy łazić po sklepach. I właśnie, Witek jest idealnym kompanem do zakupów. Męskim kompanem, bo Witek nie jest taki jak inni faceci, że siedzi obrażony i tyle. <laughs> Tylko on nosi mi rzeczy, pomaga mi nosić te ubrania, bo ja zawsze dużo wybieram.
Też. No.
Yy, I pomaga mi też wybierać.
No tak. Znaczy to jest czasem fajne, jak ci pomaga wybierać. Bo wiesz, no.
No. Ale ja nienawidzę mierzenia. I tego nie.
Więc Klaudia jest idealnym kompanem dla mnie, bo nie nienawidzi mierzenia, więc przynajmniej wiem, że długo nie będzie siedzieć w tym sklepie.
Mhm.
To jest fajne. Bo jakbyś na przykład była taka, że wiesz, wybierzesz piętnaście rzeczy i wszystkie tak po kolei jeszcze...
No.
O nie, to nie wiem.
Na przykład koszulek ja nie mierzę, tylko po prostu wiem, że mam X S i biorę X S i tyle.
No. W ogóle wyglądam, jakbym był tutaj tak strasznie opalony.
No, a ja biała. Masakra, Jezu, żeby to zeszło za chwilę.
Ja się pomalowałem samym palaczem tylko tu, a ty nie tutaj. Dobra, idziemy.
Idziemy. Uuu. Dzień dobry, dzisiaj jest bardzo gorąco. Mam sukienkę, taką trochę niepodobną do mnie, ale jest. Martensy.
To są bardzo twoje martensy.
No, martensy bardzo moje, ale sukienka średnio moja. I plecak. I tyle.
Cacy. A ja co? Biała koszula, spodnie, spodenki i kluczyki, i mini pizza, i rękawiczki. I moja maseczka.
Pięknie.
<laughs> Nic nie widzę.
Nie wiem. Nawet nie wiem, czy patrzę w obiektyw.
O, porażka.
No, dojechaliśmy. Ale zaczęliśmy się zastanawiać, czy jednak nie wybrać innej galerii.
Dlatego, że w Bonarce nie lubią, jak się nagrywa.
No właśnie.
No, kurczę, nie wiem jaką.
No.
No bo w Serenadzie można, tam lubią. W sensie tam im nie przeszkadza i tam na luzie sobie chodziliśmy i nagrywaliśmy. Yy, ale tam jest mało fajnych sklepów. To chodźmy tylko tutaj do tych sklepów, których nie ma gdzie indziej. Weźmiemy aparat, zobaczymy, czy ktoś nas upomni. Jak nie, to nagrywamy.
Dobra. Fajna ściana do robienia fotek. Tu.
Jak tam?
Szkoda gadać. Wydałem za dużo hajsu. Miałem nic nie kupować dla siebie. Miały być jedne spodenki. Nie wyszło.
I wydałeś więcej na siebie niż dla mnie.
No.
Ale spoko, zaraz to naprawimy.
Super. Robimy test wody w K F C. A nie, tak naprawdę przyszliśmy tutaj, bo zgłodnieliśmy. Ja tu już na oparach po prostu jadę. Klaudia chyba też. Przeszliśmy całą galerię. No prawie całą, połowę.
Ale jeszcze, jeszcze nie wszystkie sklepy.
Jeszcze nie wszystkie sklepy. Także jeszcze gdzieś idziemy. No konkret. I czuję się trochę głupio, bo wszyscy się patrzą dookoła. Kupiliśmy w K F C e, kubełki i bismarty. Ja tak się zawsze mylę, jak mówię w tym. W McDonaldzie mówię e, longery, a tutaj mówię te chickery, czy jakoś tak to się nazywa. I cały czas mnie poprawiają. Oni chyba tego nie lubią.
Jesteśmy już w aucie, wróciliśmy z shoppingów. Jest inny kadr i się schylamy, dlatego że nie chce nam się statywu przynosić, znaczy tego kijka. Nie wiem, jak to się nazywa. Trzymacz do aparatu, nieważne.
Y, shopping w połowie udany.
Monopol, czegoś tam.
Witek się bardziej obłowił niż ja. A to ja miałam kupować sobie prezent urodzinowy.
No! A było śmiesznie, bo ja w sumie wszedłem tylko do pierwszego sklepu i od razu znalazłem wszystko.
No.
Znaczy w nadmiarze w sumie mogłem tego nie, nie znajdywać. Nie, nie, jakoś nie miałbym pretensji.
Ja mogłam jednak chyba w tym New York, New Yorkerze sobie coś kupić. Ostatnio y, widzieliście tą pink coś tam pastę, tą różową pastę.
Pastę.
I Witek to już ostatnio przetestował, tylko ja tego nie wrzuciłam do filmu.
Tak. Bo byłby czterdziestominutowy film.
Strasznie długi by był, dlatego teraz wam to wrzucam.
Klaudia pokazała Wam już tą pastę, a ja postaram się ją przetestować. Mam nadzieję, że to działa, bo sam jestem ciekawy, bo jak widzicie, mam tutaj taką jedną i drugą sfatygowaną patelnię. Ta jest trochę mniej, ta już przeszła swoje i to dosyć mocno. I jestem ciekawy, czy to pomoże. Także testujemy. Wow. Pachnie tak cytrusowo. No dobra, spróbujmy. Nie wiem, ile tego mam nabrać <laughs> nawet. Wezmę tyle. No i może tak, najpierw połowę wam po prostu zrobię. Powiem tak, schodzić, trochę schodzi, ale nie jest to taki efekt, jak myślałem, że będzie. To znaczy, myślałem, że będzie mniej tarcia tego. Nie wiem. Na filmiku jak patrzyliśmy, to jakoś bardziej to było efektowne. No dobra, ale na pewno da się, tylko trzeba mocno, a spróbuję tą drugą, bo ta druga jest mniej poszkodowana. <laughs> Może z nią pójdzie. No, błyszczy się, jest lepiej. Tylko faktycznie, no trzeba po prostu mocniej, mocniej trzeba trzeć. No, to już ładnie wygląda. Dobra, włączę nagrywanie i spróbuję to całe wyczyścić. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dobra, tyle mi się udało osiągnąć, bo więcej mi się nie chce po prostu tego trzeć. No, efekt jest. No, nie da się powiedzieć, że go nie ma. E, ale spodziewałem się, szczerze mówiąc, czegoś bardziej wow. Że wiecie, przejadę tylko gąbką, lekko potrze, a i będzie już wszystko, a tu jednak niestety nie.
I wtedy Witek robił też obiad, który tam w filmie by się nie zmieścił, dlatego wrzucimy to tutaj. To jest to, co już Witek kiedyś pokazywał, ta bardzo szybka pierś z kurczaka.
Pyszne.
I no, i bardzo dobre, bardzo dobre, z pomidorkami i naprawdę ekspresowa.
No.
Nauczę Was teraz robić tą swoją specjalną potrawę, czyli kurczaka. Już raz co prawda to pokazywałem, ale pokażę jeszcze raz. Potrzebujemy pomidory koktajlowe albo takie troszeczkę większe, ale niby też koktajlowe. Dwie gałązki najlepiej, bo wtedy się ładnie komponuje. I dwie cebule dymki przekrojone na pół. No i piersi z kurczaka, w zależności ile chcecie, tyle możecie ich dać. Myślę, że dwie albo trzy, to jak tutaj, to jest tak optymalnie. No i przyprawy sól, pieprz, papryka słodka, ostra, chyba że macie jakieś inne predyspozycje. Najpierw musimy przyprawić kurczaka, a potem wrzucić go na patelnię i przysmażyć troszeczkę. Mięsko delikatnie podsmażyliśmy i teraz przyszła pora na nasze pomidorki i dymkę. I ja po prostu daję jeszcze trochę na nie soli i pieprzu, żeby nabrały jakiegoś takiego swojego smaku. Radzę Wam w sumie najpierw to wrzucić do rękawa albo do naczynia żaroodpornego, zależy w czym będziecie robić. I wtedy sobie tak ładnie to przyprawić, ale robię tak, żeby ładnie wyglądało na przebitkach, wiecie o co chodzi. I tak jak przed chwilą powiedziałem, teraz będę to wkładał tutaj, tylko szczerze mówiąc, nam w naczyniu żaroodpornym to nie, nie wychodziło, dlatego robiłem to w tym, w rękawie do pieczenia. Boże, coś nie mogę się teraz wysłowić. Teraz włożymy do tego mięso. Powiem Wam szczerze, że trzy piersi to za dużo. Dajcie sobie dwie. I w foremce wkładam do piekarnika na dwieście stopni na około trzydzieści minut. Chociaż szczerze powiem Wam, że ja czasem przeciągam ten czas. Lepiej sprawdzać po prostu co chwilę, jak to wygląda, czy to już napuchło i czy ten nasz sos już się zrobił pod tym mięsem.
Teraz idziemy do domu, żeby jeszcze umyć się, zdążyć tak jeszcze za normalnej pory, usiąść sobie na balkonie i pooglądać The Walking Dead.
The Walking Dead.
Yy, trochę nie w porę zaczęliśmy oglądać ten serial, bo jak jest sesja.
O! Zawsze zaczynamy oglądać seriale, jak się sesja zaczyna.
A jak ja jeszcze mam obronę? Pisanie pracy magisterskiej?
No.
Cudownie. A najgorsze jest, że ten serial ma chyba dziesięć sezonów, a my jesteśmy na trzecim.
Tak, ale ja już kończę. Jestem na dziesiątym odcinku trzeciego sezonu. E, bo jak Witek się uczył wczoraj.
Tak jak, tak, to Klaudia pięć odcinków oglądała.
Tak. <laughs> No, ale wiecie co, bo ja się z tego śmiałam, myślę sobie jakiś głupi filmik o zombie.
Właśnie! Tak mnie wyśmiała!
Tak, nie chciałam tego oglądać, jak Witek to puścił, ale się wkręciłam.
Bardziej niż ja nawet.
No, spodobało mi się to.
Klaudia żyje teraz tymi postaciami, co tam są.
Naprawdę i wczoraj e, przeszukiwałam internet, bo Witek mi pokazał memy z The Walking Dead. Wiecie, jak to jest śmieszne.
Chciałem jeszcze tylko powiedzieć odnośnie naszego wyzwania, co mamy na Instagramie. To, co zauważyliśmy dzisiaj. Jakie filmy oglądamy?
Aha, tak.
Głównie, przeważnie.
No.
Są fantasy albo kostiumowe.
Bo właśnie to, co jak nas obserwujecie na Instagramie i teraz widzicie, że jakieś randomowe obrazki wrzucamy,
Miszmasz Instagram.
to już możemy powiedzieć, że to chodzi o to, że po prostu zostaliśmy nominowani do takiego wyzwania, gdzie wrzuca się um, jakieś dowolne sceny z filmów, z ulubionych filmów. I osobno mamy zupełnie inne, może nie zupełnie, no ale trochę inne te ulubione filmy, a my dodawaliśmy po prostu nasze ulubione jako para.
Nie, nie, no przesadziłaś. Wspólne. No i
Mhm. O, w ogóle wiecie, co robiliśmy? Miniaturę tą w wózku. Ja nie mogłam się ustawić. Tyłek miałam cały na wierzchu, musiałam się zasłaniać Witka koszulą. I w porę po prostu przestaliśmy, akurat jak pan ochroniarz przechodził. Bo to ekipa miała takie problemy w Bonarce z nagrywaniem, ale myślę, że my, my jesteśmy tak malutcy, że nawet nikt nas nie zauważa, jak łaziliśmy z tym aparatem.
pozdrawiamy. No.
Znaczy ludzie się gapili strasznie i w sklepach, w sklepach się czaili i pilnowali.
No.
Ale tak to, to można sobie łazić po tej galerii. W sensie nam się nic nie stało.
Może jeszcze jesteśmy za mali.
No, nie znają nas, więc nie wiedzą, co kanał.
No, właśnie ja współczuję ekipie, bo to jest tak trochę głupio. Wchodzisz do galerii i nawet nie możesz sobie po, spokojnie nie możesz sobie pochodzić po galerii.
Ja bym nie chciała takim dużym być kanałem. Nic nie możesz, nawet na wakacje w Polsce nie możesz nigdzie pojechać, połazić sobie, nie wiem, nad morzem, bo zaraz będą dzieci latały.
Trzeba wyjeżdżać do alei.
Ale serio, trzeba za granicę.
No nie, serio, serio, no. Faktycznie to jest jedyna ucieczka. Ja się nie dziwię w sumie, że chcieli bardzo tam pojechać, no.
Tak, no. Mieli tam spokój.
Bo tylko tam mieli spokój, no. No cóż, dobra, yy, jedziemy, bo ja już się roztapiam, trzeba puścić climatization.
Ja też. Jeżeli wam się podobały nasze zakupy... A, jeszcze coś. Następny film to pokażemy wam, co kupiliśmy i będzie mierzymy.
To jak wam się podobało, to co?
Nie zapomnijcie o tym, żeby dać łapkę w górę
Kliknąć czerwony przycisk subskrybuj tu, tu, o.
i dzwoneczek gdzieś tu.
I wchodźcie na nasze Instagramy z piekła rodem.
Miszmasz i z piekła rodem.
I y, piszcie w komentarzu, czy podobała Wam się wycieczka i czy lubicie pić taką kawę, y, ten, jak to się nazywa?
Mrożona kawa.
Tak, ze sklepu. Najtańsza.
No.
Buziaki.
Cześć.